Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was dwadzieścia ciekawostek związanych ze starym S S O. Jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zapraszam Was do oglądania. I jeszcze takim szybkim słowem wstępu, to tutaj macie moich pięciu ostatnich subskrybentów. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Jeżeli Wy jeszcze mnie nie subskrybujecie, to bardzo serdecznie do tego zachęcam, ponieważ szykuje się nam na kanale, mam nadzieję, dużo ciekawych materiałów, yy, dlatego yy, koniecznie zostańcie. Yy, I kolejna sprawa, zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu i na wszystkie moje media. Co do tematu odcinka, co do tych ciekawostek, to uważam się za osobę, która może się wypowiadać o tym starym S S O, ponieważ graczem StarStable Online jestem od dwa tysiące czternastego roku, e, więc myślę, że mogę się tutaj troszeczkę wypowiedzieć na ten temat. E, zebrałam z różnych źródeł, z mojej pamięci, również przeszukałam YouTube'a. Mam również informacje czerpane z e, Jorvikpedii. Do wszystkich źródeł, z których korzystałam, linki są w opisie filmu. Jeżeli byście chcieli tam zajrzeć, to oczywiście jest taka możliwość. E, także kochani, już przechodzimy do odcinka i mam nadzieję, że Wam ten odcinek się spodoba. Numer jeden. Grafika. Grafika nie wyglądała zawsze tak jak teraz. Kiedyś była troszeczkę bardziej rozmazana, troszeczkę słabsza jakościowo, ale kiedy na nią patrzę, tak jak tutaj teraz widzicie, właśnie pokazuję Wam się zdjęcie, jak to kiedyś wyglądało, to na przykład mi to oddaje taki y, nastrój tych moich początków gry. W ogóle mam nadzieję, że ten film i dla mnie, i dla też innych y, graczy, którzy już długo grają, będzie też takim miłym wspomnieniem tego, jak to kiedyś było. Numer dwa. Ekran ładowania. Teraz mamy takie ładne, tematyczne zdjęcie odnośnie pory roku, odnośnie aktualnego okresu czasu. Na przykład teraz chyba mamy jakieś jesienne tło ładowania i na dole wyświetlają nam się ciekawostki. Natomiast kiedyś e, to tło było e, niezmienne, było różowe, a na środku był taki uroczy kotek e, i również na dole był, e, wyświetlały się jakieś e, różne ciekawostki odnośnie życia na Jorviku. Pod punktem trzecim kryje nam się ciekawostka odnośnie logo S S O. Teraz wygląda ono w ten sposób, natomiast czy wiedzieliście, że kiedyś wyglądało troszeczkę inaczej? Nasze Jorviki gorącokrwiste, czyli konie początkowe lub jak wolicie startowce, one nie zawsze były okrągłe. Tak naprawdę dopiero zyskały więcej animacji i lepszy, że tak powiem, wygląd od listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Wcześniej były lekko kanciaste, ale również miały swój urok.
Później wszystkie dodawane nowe rasy właściwie wyglądały tak samo jak te Jorviki gorącokrwiste. Miały takie same animacje, wyglądały dokładnie w ten sam sposób, po prostu były innej rasy. Natomiast zmieniło się to, kiedy dodano konie fryzyjskie pierwszej generacji i to zrobiono w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja pamiętam, jak był taki hype straszny na te konie fryzyjskie. Po prostu każdy chciał je mieć. One chyba były w większości klubów jako koń klubowy. Po prostu wtedy to był szał na te konie. Stylistyka outfitów z kiedyś, a z teraz to też jest niebo a ziemia. Tutaj macie przykładowe outfity dzisiejsze oraz przykładowe outfity, które tworzono kiedyś. Narzekacie na aktualne ceny? Kiedyś, jakoś około przed rokiem dwa tysiące czternastym i bardzo możliwe, że jeszcze troszeczkę później, Star Rider Lifetime kosztował około trzysta złotych. Aktualnie najwyższym poziomem, jaki można osiągnąć, jest prawdopodobnie poziom dwudziesty trzeci, tak mi się wydaje, ale w dwa tysiące piętnastym roku był to poziom piętnasty, wyżej się nie dało, natomiast zmieniło się to po dodaniu nowej lokalizacji w dwa tysiące piętnastym roku w listopadzie Doliny Ukrytych Dinozaurów. Kiedyś na polskich serwerach funkcjonowali Game Masterzy. Byli oni generalnie takimi trochę moderatorami w S S O, że tak to ujmę. Grali oni z innymi ludźmi w S S O, pisali. Pamiętam generalnie te wszystkie takie rajdy za na przykład Game Master Lovisą. No i muszę przyznać, że to były, to są bardzo dobre wspomnienia. No i numer dziesięć, mamy już półmetek. Nie wiem, czy wiecie, ale Jorvik City Plaza nie, nie funkcjonowało w S S O od zawsze. Zostało ono dodane tak samo jak wszystkie te nowe lokalizacje. No i zostało dodane w styczniu dwa tysiące piętnastego roku. Następne rasy koni, które się pojawiały po fryzach, również były takie, że tak powiem, lekko kwadratowe, ale i tak uważam, że miały swój urok, ale dobra. W każdym razie w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku zostały dodane pierwsze konie z nowymi animacjami. Były to konie American Quarter Horse. Niestety siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odeszły one na emeryturę i niestety w Star Stable już nie są dostępne do zakupienia. A wiedzieliście może, że nie od zawsze można było prowadzić konia w S S O? Ta funkcja została dodana dopiero w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. Wcześniej nie było takiej możliwości. Wielu graczy szczególnie zapamiętało Prima Aprilis, y, z dwa tysiące szesnastego roku, ponieważ wtedy w Forcie Pinta pojawił się przeogromny Shire, którego można było zakupić od tysiąc dwieście piątego poziomu za dwadzieścia pięć Star Coins. Nasza aktualna przepiękna stajnia macierzysta wyglądała kiedyś troszeczkę inaczej i była przede wszystkim o wiele mniejsza. Konie, które nie mieściły się w stajni, trzeba było wysłać na wyspę koni, chyba tak to się nazywało, Tylko że odbywało się to za opłatą. Teraz konie, które nie mieszczą nam się w stajni, możemy za darmo trzymać na padoku. Tryb zdjęć w Star Stable nie istniał od zawsze. Wcześniej zdjęcia robiło się za pomocą print screena, e, w komputerze, natomiast, e, S S O funkcję robienia zdjęć dodało nam w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. Teraz kilka słów o eventach na przestrzeni lat. Halloween, czyli temat generalnie na czasie. Od dwa tysiące czternastego roku pojawiały nam się na całym, na całej mapie Jorviku duszki, z którymi musieliśmy porozmawiać i doprowadzić je do jakiegoś miejsca, bo były to takie tak zwane zagubione dusze, tak się to chyba nazywało. Natomiast od dwa tysiące siedemnastego roku została już dodana twierdza galopującego Thompsona, no i tak co roku ta twierdza nam zostaje dodawana i tam są różne ciekawe zadanka. Zima. Okej, może i nowi gracze w S S O mogą nie uwierzyć, ale kiedyś w czasie zimy na całym Jorviku był śnieg. Od dwa tysiące czternastego roku, e, te takie bożonarodzeniowe questy polegały na tym, że chyba zaczynaliśmy u radnego w Srebrnej Polanie, no i rozwoziliśmy prezenty po całym Jorviku i otrzymaliśmy za to fragmenty świąteczne, tak to się chyba nazywało, nie jestem pewna. Natomiast od dwa tysiące siedemnastego roku już mamy świąteczną wioskę. I brak śniegu <laughs> na całym Jorviku. Wielkanoc, obchodzona ostatni raz w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pamiętam, że w czasie tego eventu szukało się po całym Jorviku tych takich wielkanocnych pisanek i tam w środku były jakieś prezenty. I naprawdę bardzo dobrze wspominam ten czas i żałuję, że już S S O nie kontynuuje wielkanocnego eventu. W marcu dwa tysiące piętnastego roku pierwszy raz w S S O pojawił się tydzień mody, który trwał w Jorvik City Plaza przez tydzień, tak jak sama nazwa wskazuje. Wtedy pamiętam, że Raptor grał o pełnych godzinach, no i ludzie też się bawili w takie pokazy mody i było generalnie bardzo fajnie. Natomiast niestety ostatni raz taki tydzień mody został przeprowadzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku we wrześniu. I już ostatnia ciekawostka, jaką dla Was mam, to modernizacja hali jeździeckiej, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale nie wyglądała ona tak zawsze, jak teraz wygląda. E, wcześniej wyglądała zupełnie inaczej, e, a została zmodernizowana w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam na-, mam nadzieję, że te ciekawostki okazały się dla Was interesujące i że spodobał Wam się mój materiał. Jeżeli się oczywiście Wam spodobał, to zachęcam do pozostania ze mną na kanale i do śledzenia dalej moich treści, które będę publikowała. E, no i co, dajcie znać, czy Wy wiedzieliście o tych niektórych rzeczach i czy może mam nagrać, e, jeszcze kolejny odcinek z takiej serii.
Może jakieś tematyczne, na przykład jak kiedyś wyglądały postacie jakieś i jak się zmieniły. E, to już zostawiam wszystko waszej wyobraźni i ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że docenicie mój trud, bo naprawdę się napracowałam, tutaj przeszperałam cały internet, żeby połączyć te wszystkie fakty i mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliłam. Jeżeli tak, to ogromnie przepraszam. I nie będę już dłużej przedłużać. <laughs> Także kochani, do usłyszenia. Pa!